Przez 15 lat moje życie kręciło się wokół systemów, które zbudowałem dla naszej firmy. Każdy moduł, każda integracja, każde obejście problemów, których nikt inny nie potrafił rozwiązać. Wszystko to było przedłużeniem mojego umysłu. Nie pisałem tylko kodu, tworzyłem krwiobieg całego biznesu. Późne wieczory zlewały się z wczesnymi porankami, a kamienie milowe świętowałem nie szampanem, ale cichą satysfakcją z serwera działającego perfekcyjnie w ciemności. To było moje dziedzictwo, które rosło razem ze mną, cichy partner w każdym sukcesie, jaki firma osiągnęła. Z czasem moje systemy stały się tak głęboko zakorzenione w codziennym życiu firmy, że większość ludzi nawet nie zdawała sobie sprawy z złożoności kryjącej się pod ich rutynowymi zadaniami. Zaprojektowałem wszystko tak, by było intuicyjne, niezawodne, prawie niewidoczne. Gdy tylko pojawiał się problem, byłem pierwszą i często jedyną osobą, do której dzwonili. Posiadałem wiedzę, której żaden podręcznik nie mógł uchwycić i chociaż nigdy nie szukałem rozgłosu, czułem głęboką, niewzruszoną dumę, wiedząc, że bez mojej pracy wszystko stanęłoby w miejscu. Mimo to świat na zewnątrz ewoluował. Nowe technologie, nowe frameworki, nowe twarze przychodziły i odchodziły. Chociaż dostosowywałem się tam, gdzie było to konieczne, wiedziałem też, że fundament, który zbudowałem, był solidny. Wierzyłem, że moje głębokie zrozumienie potrzeb biznesowych zawsze będzie ważniejsze niż efektowne trendy. Ufałem, że lojalność, historia i wyniki wystarczą, by zapewnić mi bezpieczeństwo. Nie mogłem się bardziej mylić. Na początku zeszłego roku firma Informatics, dla której pracowałem, została przejęta przez międzynarodowy koncern z siedzibą w Warszawie. Nasi nowi właściciele mówili o synergiach, optymalizacji i nowoczesnych rozwiązaniach. Na zebraniach w siedzibie głównej przy ulicy Domaniewskiej padały słowa, których nigdy wcześniej nie słyszałem w kontekście naszych systemów. Przestarzałe, nieefektywne, trudne w utrzymaniu. Słuchałem tego wszystkiego ze spokojem, przekonany, że gdy tylko zrozumieją, jak sprawnie wszystko działa, docenią moją pracę. Naiwnie wierzyłem, że liczą się tylko fakty. Nasze systemy miały 99,98% dostępności w ciągu ostatnich 5 lat. Obsługiwały ponad 1000 użytkowników dziennie bez żadnych opóźnień. Zintegrowały się z 20 różnymi aplikacjami zewnętrznymi. Były moim życiowym dziełem, budowanym kawałek po kawałku na polskim gruncie, z uwzględnieniem wszystkich lokalnych niuansów i specyfiki naszego rynku. Pamiętam, jak pewnego zimowego wieczoru, gdy za oknem padał śnieg, a ja kończyłem optymalizację algorytmu przetwarzania zamówień, zadzwonił do mnie dyrektor.
Panie Tomaszu, jutro przyjeżdża konsultant z centrali. Proszę przygotować dokumentację wszystkich systemów. Ton jego głosu był dziwnie oficjalny, jakby czytał z kartki. Poczułem ukłucie niepokoju, ale szybko je zdusiłem. W końcu nikt nie znał tych systemów lepiej niż ja. Byłem niezastąpiony. Tamtej nocy zostałem dłużej w biurze, przygotowując prezentację. Piłem mocną kawę z pobliskiej kawiarni pod lipami i porządkowałem papiery. Czułem się pewnie. Zbyt pewnie. Nazywał się Marcin Kowalski. Nosił pewność siebie jak zbroję. Nieskazitelne garnitury, lśniące buty i uśmiech, który nigdy nie sięgał oczu. Przedstawił się pracownikom z wielkimi obietnicami. Szybsze systemy. Nowoczesna architektura, bardziej skalowalne rozwiązania. Dla kierownictwa zmęczonego latami cichej stabilności i żądnego nagłówków był powiewem świeżego powietrza. Nie dostrzegali pęknięć za tym błyskiem. Słyszeli tylko to, co chcieli usłyszeć. Marcin poruszał się po korytarzach naszego biura przy ulicy Chłodnej, jak ktoś, kto już dawno uznał je za swoje terytorium. Po jego spotkaniu z zarządem, które trwało ponad 4 godziny, atmosfera w firmie zmieniła się niemal natychmiast. Kierownik działu IT, Wojtek, z którym przez lata jadałem obiady w stołówce na parterze, teraz unikał mojego wzroku. Pani Basia z księgowości, która zawsze chwaliła mnie za szybkie rozwiązywanie problemów z jej raportami, teraz przesyłała swoje prośby przez formalny system zgłoszeń. Nie trzeba było długo czekać, aby rozmowy zaczęły się przenosić za zamknięte drzwi. Szepty o ryzyku związanym z przestarzałymi systemami i długu technologicznym zaczęły przenikać do spotkań. Poproszono mnie o przedstawienie dokumentacji projektów, które ukończyłem dekadę temu. Projektów, które nigdy nie zawiodły. Ale teraz były przedstawiane jako tykające bomby zegarowe. Odpowiadałem na każde pytanie spokojnie, metodycznie, wierząc, że fakty przeważą nad modnym słownictwem. Ale fakty, jak się wydawało, straciły na wartości. Prawdziwy cios nadszedł podczas spotkania z dyrektorem technicznym. Jego głos brzmiał niemal jak wyuczony, jakby ćwiczył to wcześniej. Pana systemy stanowią ryzyko dla tej firmy, powiedział, uciekając na chwilę wzrokiem. Przełknąłem gulę w gardle i odpowiedziałem po prostu: dobrze, jeśli tak uważasz. Bez kłótni, bez desperackich próśb, jedynie cicha akceptacja. Dałem 15 lat, nie zamierzałem ich plamić błaganiem o pozostanie. Wracając do swojego biurka, czułem na sobie spojrzenia kolegów. Niektórzy patrzyli ze współczuciem, inni z ciekawością, a jeszcze inni, zwłaszcza nowi pracownicy, którzy dołączyli po przejęciu, z lekką pogardą.
Jakbym był reliktem przeszłości, stojącym na drodze postępu. Usiadłem przy swoim biurku, które przez lata obrosło w osobiste przedmioty. Kubek z napisem „Najlepszy informatyk we Wrocławiu”. Prezent od zespołu na moje dziesięciolecie w firmie. Zdjęcie z górskiej wycieczki firmowej w Karkonoszach. Mały model Fiata 126P, którym jeździłem, gdy zaczynałem tu pracę. W ciągu następnych dni Marcin rozpoczął serię warsztatów, podczas których prezentował swoją wizję transformacji cyfrowej. Siedziałem na końcu sali konferencyjnej, słuchając, jak mówił o chmurze, mikroserwisach i DevOpsie. Koncepcjach, które znałem i rozumiałem, ale które przedstawiał tak, jakby były objawieniem dla naszej zacofanej organizacji. Co gorsza, widząc entuzjazm w oczach zarządu, zdałem sobie sprawę, że gra toczy się o wiele większą stawkę niż przypuszczałem. Pewnego wieczoru, gdy większość pracowników już wyszła, dyrektor operacyjny, pan Andrzej, zaprosił mnie na rozmowę. Z jego twarzy wyczytałem wszystko jeszcze zanim otworzył usta. Tomku, doceniamy twój wkład w rozwój firmy, ale idziemy w nowym kierunku. Słuchałem jego wyuczonej formułki o restrukturyzacji, optymalizacji i nowej strategii technologicznej. Gdy skończył, zapytał, czy pomożesz nam w okresie przejściowym? Spojrzałem mu prosto w oczy i odpowiedziałem oczywiście. Zawsze stawiałem dobro firmy na pierwszym miejscu. Mimo bólu całkowicie poświęciłem się procesowi przejściowemu. Zespół Marcina musiał zrozumieć labirynt, który zamierzali rozmontować, a ja byłem jedyną osobą, która mogła ich poprowadzić. Stworzyłem szczegółowe diagramy, instrukcje krok po kroku i spędziłem godziny wyjaśniając niuanse, których żadna powierzchowna inspekcja nie mogłaby ujawnić. Mogłem im utrudnić życie, ale tego nie zrobiłem. Chciałem, żeby firma odniosła sukces, nawet jeśli już mnie w niej nie będzie. Codziennie rano wchodziłem do biurowca przy ulicy Chłodnej z coraz cięższym sercem. W windzie spotykałem tych samych ludzi co zawsze, panią Krysię z kadr, która teraz nie zauważała mojego dzień dobry, młodych programistów z trzeciego piętra, którzy kiedyś zasypywali mnie pytaniami, a teraz ściszali głos na mój widok. Czułem się jak duch krążący po korytarzach, które kiedyś były moim drugim domem. Marcin zorganizował serię spotkań transferowych, tak je nazwał. Siedziałem naprzeciwko jego zespołu, złożonego głównie z młodych, niedoświadczonych programistów, którzy patrzyli na mnie z mieszaniną zniecierpliwienia i politowania. Dlaczego użyłeś takiej architektury? To jest przecież nieefektywne według dzisiejszych standardów. Pytali, a ja cierpliwie tłumaczyłem kontekst technologiczny sprzed dekady, ograniczenia sprzętowe, specyficzne wymagania biznesowe, które kształtowały moje decyzje.
Jedna z takich sesji szczególnie utkwiła mi w pamięci. Wyjaśniałem sposób integracji z systemem bankowym, który zaprojektowałem podczas kryzysu finansowego w 2008 roku. System przetrwał wszystkie zawirowania rynkowe, zmiany w przepisach i aktualizację protokołów, nigdy nie tracąc transakcji. Ale to jest napisane w Javie 6, prychnął jeden z kolegów Marcina. Nikt już tego nie używa. Nikt nie używa, ale działa bez zarzutu od 15 lat, odpowiedziałem spokojnie. Czasami stabilność jest ważniejsza niż nowości. Marcin spojrzał na mnie z tym swoim profesjonalnym uśmiechem. Tomku, doceniamy twoją perspektywę, ale musimy patrzeć w przyszłość. Nieważne, jak dobrze coś działało wczoraj, liczy się to, jak będzie działać jutro. Wieczorami po tych wyczerpujących sesjach siadałem w kawiarni pod lipami, przy Placu Grzybowskim, patrząc przez okno na miejski gwar Warszawy. Zamawiałem zawsze to samo, czarną kawę i sernik, prowadząc w głowie dialog z samym sobą. Może rzeczywiście byłem dinozaurem w świecie technologii? Może powinienem był bardziej się dokształcać, podążać za trendami? Ale potem przypominałem sobie wszystkie noce spędzone nad kodem, wszystkie weekendy poświęcone na rozwiązywanie kryzysów, wszystkie urlopy przerwane przez telefony z biura. Dałem tej firmie wszystko. 2 tygodnie przed moim oficjalnym odejściem poproszono mnie o przygotowanie szczegółowej dokumentacji procedur awaryjnych. Spędziłem całą noc opisując każdy możliwy scenariusz, każde potencjalne wąskie gardło, każdy nieintuicyjny aspekt systemów, które zbudowałem. Nie pominąłem niczego. Był to mój ostatni dar dla firmy, która właśnie mnie odrzucała. W ostatnim dniu oddałem identyfikator, spakowałem swoje rzeczy do jednego pudełka i wyszedłem bez pożegnalnego przyjęcia, bez uścisku dłoni. To nie był gniew, który czułem. To był głęboki, bolesny smutek. Ale głęboko w środku wiedziałem, nie zdawali sobie sprawy, co tracą. Jeszcze nie. Pierwsze tygodnie po odejściu były dezorientujące. Po raz pierwszy od 15 lat mój telefon milczał. Żadnych nagłych wezwań, żadnych panikujących e-maili. Początkowo czułem się wyzwolony. Spędzałem poranki w kawiarniach, odkrywając na nowo zapomniane hobby, ciesząc się ciszą. Ale od czasu do czasu wkradało się uczucie niepokoju. Wiedziałem, co nadchodzi, po prostu nie wiedziałem kiedy. Wynająłem małe mieszkanie na Saskiej Kępie z widokiem na Wisłę. Codziennie rano biegałem wzdłuż rzeki, obserwując, jak miasto budzi się do życia. Miałem czas, by wreszcie przeczytać te wszystkie książki, które przez lata gromadziły się na mojej półce. Zapisałem się na kurs fotografii w Domu Kultury przy Francuskiej. Poznałem sąsiadów, których twarze wcześniej mijałem obojętnie w pośpiechu codzienności.
Powoli budowałem nowe życie, ale gdzieś z tyłu głowy wciąż słyszałem tykanie zegara. Około trzeciego miesiąca plotki zaczęły docierać do mnie przez starych znajomych. Projekty były opóźnione, niektóre procesy wolniejsze niż oczekiwano. Nowe systemy Marcina były eleganckie na papierze, ale kruche w praktyce. Specyficzne niuanse, które mój kod obsługiwał bez wysiłku, teraz powodowały poważne zakłócenia. Kasia z działu obsługi klienta, jedna z niewielu osób, które utrzymywały ze mną kontakt, opowiadała podczas naszego spotkania przy piwie w hali Koszyki o narastającym chaosie. Wiesz, ostatnio klienci nie mogą się dodzwonić. System rejestracji zgłoszeń ciągle się zawiesza. Marcin obiecał, że to naprawi, ale mijają tygodnie, a jest tylko gorzej, westchnęła, obracając szklankę w dłoniach. Wszyscy pamiętają, jak za twoich czasów wszystko działało jak w zegarku. Słuchałem jej opowieści bez satysfakcji. Nie chciałem, żeby firmie się nie powiodło. Zbyt wiele lat mojego życia było w nią zainwestowane, ale jednocześnie czułem gorycz, wiedząc, że moje ostrzeżenia zostały zignorowane. Do piątego miesiąca prawie pogodziłem się z myślą, że wolą utonąć, niż do mnie zadzwonić. Budowałem na boku działalność freelancerską, pomagając mniejszym firmom, które nadal rozumiały wartość doświadczenia. Stworzyłem stronę internetową, zacząłem uczęszczać na spotkania networkingowe w Centrum Przedsiębiorczości Smolna. Powoli zdobywałem klientów, którzy cenili moje podejście. Solidne, niezawodne, bez fajerwerków. Pewnego wieczoru, gdy siedziałem nad kodem dla małej firmy logistycznej z Białołęki, mój telefon w końcu zadzwonił. I nie był to przyjaciel. To była dyrektor operacyjna. Jej głos, kiedyś rzeczowy i formalny, teraz drżał z ledwo skrywaną paniką. Tomku, przepraszam, że dzwonię tak późno. Mamy sytuację. Próbowała brzmieć profesjonalnie, ale słyszałem w jej głosie rozpacz. System płatności przestał działać. Transakcje z ostatnich 3 dni były niedostępne. Klienci korporacyjni grozili zerwaniem umów. Słuchałem w milczeniu, pozwalając jej skończyć, zanim spokojnie zapytałem o szczegóły. Przeprosiła, nie wprost, ale w sposób, w jaki jej głos załamał się, gdy powiedziała: powinniśmy wcześniej cię zaangażować. Nie powiedziałem ani a nie mówiłem, ani nie odmówiłem pomocy. Zamiast tego odpowiedziałem po prostu: będę w biurze za godzinę. Przygotujcie kopię logów z ostatniego tygodnia. Gdy odłożyłem telefon, poczułem dziwną mieszankę emocji, niepokój, determinację, ale też ukłucie satysfakcji. Nie chciałem, żeby firma upadła, ale część mnie chciała, żeby zrozumieli, co stracili. Wziąłem głęboki oddech, spakowałem laptopa i ruszyłem w stronę metra. Warszawa nocą mieniła się światłami, gdy jechałem w kierunku biura, które kiedyś uważałem za swój drugi dom. Pierwszy telefon był chaotyczny, niemal niezrozumiały.
Systemy się zawaliły. Dane zniknęły. Klienci grozili wycofaniem się z kontraktów. Potrzebowali mojej pomocy, pilnie. Słuchałem w milczeniu, pozwalając jej dokończyć, zanim spokojnie zapytałem o szczegóły. Przeprosiła nie wprost, ale w sposób, w jaki jej głos załamał się, gdy powiedziała: powinniśmy wcześniej cię zaangażować. Gdy wszedłem do biura tej nocy, atmosfera była napięta jak struna. Zmęczeni pracownicy siedzieli przy komputerach, próbując ratować sytuację. Na widok mojej twarzy niektórzy wyraźnie odetchnęli z ulgą. Inni, głównie nowi, zatrudnieni już po moim odejściu, patrzyli z niedowierzaniem, jakby nie spodziewali się, że legendarny dinozaur wróci, by ich ratować. Dyrektor operacyjna, pani Marta, przywitała mnie przy wejściu. Jej zazwyczaj nieskazitelny makijaż był rozmazany, a pod oczami widniały cienie. Tomku, jesteśmy w kropce. Wszystko zaczęło się 3 dni temu, po wdrożeniu nowego modułu płatności Marcina. Nagle transakcje zaczęły znikać, dane klientów się pomieszały, a dziś rano cały system po prostu się wyłączył. Nie pytałem, gdzie jest Marcin. Z wyrazu twarzy Marty wiedziałem już, że go tu nie ma. Potrzebuję dostępu do serwerów i kopii bezpieczeństwa z zeszłego tygodnia, powiedziałem, zdejmując kurtkę. Marta skinęła głową i zaprowadziła mnie do mojego starego biura, teraz zajmowanego przez kogoś innego, ale dziwnie znajomego. Spędziłem całą noc analizując kod, przeglądając logi, szukając punktu, w którym wszystko poszło nie tak. Nie było to trudne. Nowy system Marcina był jak domek z kart, piękny na zewnątrz, ale kompletnie niestabilny. Zignorował kluczowe zabezpieczenia, które zaimplementowałem lata temu. Usunął redundancje, które uważał za zbędne i wprowadził eleganckie, ale niepraktyczne rozwiązania, które załamywały się pod presją rzeczywistych obciążeń. O świcie miałem już diagnozę i tymczasowe rozwiązanie. Gdy przedstawiałem je zespołowi w sali konferencyjnej, widziałem w ich oczach mieszankę ulgi i zawstydzenia. Młody programista, który kiedyś prychnął na moją przestarzałą architekturę, teraz patrzył na mnie z nieukrywanym podziwem. Jak to zrobiłeś? Siedzieliśmy nad tym 3 dni i nic nie znaleźliśmy. 15 lat doświadczenia, odpowiedziałem po prostu. I znajomość systemów, które sami zbudowaliście. Jeden telefon zamienił się w 5, potem 10. Różne działy, różni menedżerowie, wszyscy zdesperowani, szukający rozwiązań. Marcina nigdzie nie było. Niektórzy szeptali, że już przeniósł się do innej firmy, zostawiając za sobą kruchy szkielet na wpół ukończonych systemów. Infrastruktura, która według jego obietnic miała zrewolucjonizować firmę, załamała się pod ciężarem rzeczywistych wymagań.
Za każdym razem, gdy dzwonił telefon, czułem to samo ukłucie satysfakcji, ale też rosnące zmęczenie. Firma, którą kochałem, której oddałem tyle lat, teraz się rozpadała. Nie mogłem stać bezczynnie i patrzeć na to, ale wiedziałem też, że nie mogę wrócić na starych zasadach. Pewnego popołudnia po kolejnym kryzysie dyrektor generalny zaprosił mnie na rozmowę. Było to pierwsze spotkanie od czasu mojego odejścia. Siedział za swoim masywnym biurkiem z drewna dębowego, wyglądając na 10 lat starszego niż kilka miesięcy temu. Tomasz, nie będę owijał w bawełnę. Potrzebujemy cię z powrotem, powiedział bez wstępu. Popełniliśmy błąd, dając się zwieść obietnicom bez pokrycia. Twoje systemy może i nie były najnowocześniejsze, ale działały, a to jest najważniejsze. Skinąłem głową, ale nie odpowiedziałem od razu. Zamiast tego wyjąłem z teczki przygotowany wcześniej dokument. To moja propozycja, powiedziałem, kładąc go na biurku. Jeśli chcecie mojej pomocy, to będzie na moich warunkach. Zgodziłem się pomóc, ale na moich zasadach. Nie byłem już pracownikiem, byłem konsultantem. Ustaliłem wysokie stawki, wyższe niż sądziłem, że zaakceptują. Ku mojemu zaskoczeniu zgodzili się bez wahania. Firma, którą zbudowałem od wewnątrz, teraz potrzebowała mnie bardziej niż kiedykolwiek i po raz pierwszy od lat zdałem sobie sprawę z prawdziwej wartości wiedzy, którą kiedyś oddawałem tak swobodnie. Powrót do biurowca wydawał się nierealny. Wypolerowane podłogi, błyszczące logo, znajomy szum serwerów, wszystko było takie samo, a jednak zupełnie inne. Nie wracałem jako cichy, lojalny inżynier, którego brali za pewnik. Byłem tutaj jako specjalista, profesjonalista, którego czas i wiedza wymagały szacunku. Wynająłem małe biuro na Powiślu, z widokiem na Wisłę i Stadion Narodowy. To tam spotykałem się z kierownictwem, omawiając strategię odbudowy systemów. Do budynku przy Chłodnej przyjeżdżałem tylko wtedy, gdy było to konieczne. Zawsze elegancko ubrany, zawsze z laptopem w skórzanej torbie, którą kupiłem sobie jako prezent po podpisaniu umowy konsultingowej. Nie byłem już częścią firmy, byłem jej ratunkiem. Metodycznie naprawiałem, co mogłem, tworząc łaty tam, gdzie to możliwe, odbudowując systemy tam, gdzie było to konieczne. Nie triumfowałem, nie wygłaszałem kazań. Pozwalałem, by moja praca mówiła sama za siebie, jak zawsze to robiłem. Ale teraz każda linia kodu, każde dostarczone rozwiązanie przychodziło z cichym przypomnieniem. Nie byłem już ukrytym filarem.
Byłem widoczną, niezbędną siłą. Młodzi programiści, którzy kiedyś patrzyli na mnie z politowaniem, teraz cicho przychodzili po rady. Zapraszałem ich na kawę do Za Rogiem, na rogu Chłodnej i Żelaznej, tłumacząc cierpliwie zawiłości systemów, które teraz musieli utrzymywać. Nie okazywałem urazy. To nie była ich wina, że firma wybrała błyszczące obietnice zamiast sprawdzonych rozwiązań. Jak to zrobiłeś? Zapytał mnie kiedyś Karol, dwudziestoparoletni programista, który dołączył do zespołu tuż przed moim odejściem. Te systemy są jak labirynt, a ty znasz każdy zakręt. Uśmiechnąłem się, mieszając kawę. Budowałem je kawałek po kawałku przez lata. To jak z domem. Jeśli sam go zbudowałeś, wiesz, gdzie są ukryte przejścia. Na początku myślałem, że moja praca potrwa kilka tygodni, może miesiąc. Ale z czasem stało się jasne, że firma potrzebuje czegoś więcej niż tylko naprawy. Potrzebowała transformacji, ale nie tej, którą obiecywał Marcin, błyszczącej fasady bez fundamentów. Potrzebowała ewolucji, która zachowałaby to, co najlepsze ze starych systemów, jednocześnie wprowadzając je w przyszłość. Pewnego dnia zaprosiłem zarząd na prezentację w moim biurze na Powiślu. Przygotowałem szczegółowy plan modernizacji, rozłożony na 3 lata. Nie obiecywałem cudów ani natychmiastowych rezultatów. Oferowałem realistyczną drogę do przodu, opartą na solidnych fundamentach, które zbudowałem, ale z odważnym spojrzeniem w przyszłość. To będzie kosztować, powiedziałem wprost, widząc ich miny przy widoku budżetu. Ale każda złotówka będzie dobrze zainwestowana. Nie w błyszczące gadżety, które się rozpadną, ale w solidne rozwiązania, które przetrwają próbę czasu. Ku mojemu zaskoczeniu dyrektor finansowy, zazwyczaj najbardziej sceptyczny z całego zespołu, odezwał się pierwszy. Po tym, co przeżyliśmy w ostatnich miesiącach, rozumiem wartość stabilności. Masz moje poparcie. Nie chodziło tylko o technologię. Zaproponowałem również nowy model współpracy, zespół złożony z doświadczonych specjalistów i młodych talentów, uczących się od siebie nawzajem. Widziałem, jak niektórzy z młodszych programistów, którzy przyszli po mnie, mają świetne pomysły, ale brakuje im doświadczenia, by je właściwie wdrożyć. Chciałem stworzyć środowisko, w którym innowacja idzie w parze z solidnością. Gdy wychodziłem z biura po zakończeniu pierwszego dużego projektu odbudowy, dyrektor techniczny, ten sam człowiek, który kiedyś mnie zwolnił, stał niezręcznie przy drzwiach, próbując znaleźć słowa. Nie czekałem, aż przemówi. Po prostu skinąłem głową, minąłem go i wyszedłem w rześkie wieczorne powietrze warszawskiej jesieni. Idąc wzdłuż Wisły w kierunku mojego mieszkania na Saskiej Kępie, czułem spokój, którego nie zaznałem od miesięcy. Zbudowałem kiedyś swoje dziedzictwo. Teraz budowałem coś jeszcze lepszego, na własnych warunkach.
Nie byłem już trybikiem w korporacyjnej machinie, ale niezależnym ekspertem cenionym nie za lojalność czy ustępliwość, ale za wartość, którą wnosiłem. Tej nocy, siedząc na balkonie z widokiem na rozświetlone miasto, napisałem maila do młodego Karola, oferując mu staż w mojej rosnącej firmie konsultingowej. Wiedziałem, że ma potencjał, a ja miałem doświadczenie. Razem mogliśmy stworzyć coś, czego żaden Marcin nie mógłby obiecać ani zniszczyć. Prawdziwą wartość opartą nie na błyszczących prezentacjach, ale na realnych rezultatach.